Rozmowa jest częścią kampanii społecznej Fundacji Studio Figura. Kampania ta ma na celu przeciwdziałanie dyskryminacji dzieci i młodzieży z otyłością i pokazanie, do czego może prowadzić komentowanie czyjegoś wyglądu czy wagi. Dzisiaj jesteśmy wyjątkowo w plenerze. Nie jest to przypadkowe, jesteśmy w Obornikach, stoimy właśnie w miejscu, gdzie niedawno, niedaleko tego miejsca wydarzyła się tragedia. Moim dzisiejszym gościem jest psychoterapeutka Adriana Wenc. Dobry, Pani Adriano.
Dzień dobry.
Pani Adriano, co tutaj się wydarzyło?
Jest to miejsce, w którym młody szesnastolatek no, dokonał skutecznie próby samobójczej. Dokładnie nie znam szczegółów tej sytuacji. W mediach pokazywane są różne, różne aspekty i dotyczące środowisk szkolnych i, i różnych niedopełnień obowiązków, przynajmniej tak, tak media to przedstawiają. Natomiast w, w każdej takiej tragedii, w każdym, w każdej takiej sytuacji, kiedy młody człowiek targnie się na swoje życie, yy, najważniejsze jest to, żeby z tego wyciągnąć wnioski, żeby zobaczyć yy, wielopłaszczyznowo każdą z tych sytuacji, yy, gdzie ja jako człowiek, gdzie ja jako rodzic, gdzie ja jako opiekun yy, młodych ludzi w różnych instytucjach, w różnych miejscach mogłem coś przeoczyć, coś zobaczyć, pokazać też młodym ludziom, że taka sytuacja to jest kolejne doświadczenie dla każdego, zarówno dorosłego, jak i młodego człowieka, aby nauczył się być empatyczny, żeby zwracał uwagę na nawet niewielki kawałek, w którym krzywdzi się drugiego człowieka. To, co się potem podziało już po tej tragedii, obwinianie różnych osób w różnych miejscach, uważam, że powinniśmy to zatrzymać. Zresztą ja apelowałam też w swoim, w swoim wystąpieniu, takim na swojej stronie, że zatrzymajmy też tą falę, która była po, szukając winnych. Zacznijmy od siebie, spójrzmy na swoje dzieci, zobaczmy, co się dzieje. Jeżeli ktoś mi sygnalizuje, że moje dziecko nieodpowiednio się zachowuje w stosunku do innych, zatrzymajmy się. Drogi rodzicu, po prostu stań i posłuchaj i zobacz, co mówi do ciebie twoje dziecko. Być może doświadcza różnych trudnych sytuacji. Posłuchaj, zrozum i podziałaj.
Dużo pracuje Pani z młodzieżą, z dziećmi. Jak się pracuje z młodymi ludźmi? Co Pani od nich słyszy w gabinecie?
Ja powiem tak, młodzi ludzie są fantastyczni, natomiast dorośli Wydaje się, że słyszą swoje, swoje dzieci, ale mam takie wrażenie, że nie do końca. Że gdzieś to jest takie w przelocie. Ja Ciebie posłucham, nie potrafią się zatrzymać i do końca wysłuchać tego, co młody człowiek ma do powiedzenia. To jest właśnie ten moment, w którym jeżeli ten młody człowiek coś do mnie mówi, jest to dla niego coś bardzo ważne, bardzo takie na tu i na teraz do, do, do zrobienia, do załatwienia, to młody człowiek nam mówi to tu i teraz. I to jest ten moment, kiedy ja powinnam, powinienem jako rodzic się zatrzymać i posłuchać. Bo za pół godziny, za dwie godziny, za trzy, to już nie będzie takiej potrzeby. Co ja słyszę często w gabinecie? Młodzi ludzie mówią tak: proszę pani, pani jest często po wielu tygodniach, czasami latach pierwszą osobą, która mnie słyszy, rozumie, co, do, co ja do pani mówię. Nie skupia się pani na telefonie i na komputerze, a na tym, co ja chcę powiedzieć, dlaczego ja y, używam często telefonu, często komputera. Zupełnie y, inna jest przyczyna y, tego używania. Druga taka bardzo ważna rzecz, że młodzi ludzie doświadczają, y, ja to nazywam bardzo delikatnie krytyki, ale możemy to nazwać hejtem, jeżeli chodzi o ich wygląd, że ubrania nie są z tak zwaną metką konkretnej firmy, że y, ktoś ma parę kilogramów więcej, że ktoś być może na coś choruje i tak po prostu wygląda i przez wiele, wiele lat y, ma kłopot z różnymi, różnymi chorobami czy też zaburzeniami. Młodzi ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. To staje się takim y, atakiem z ich strony do kolegi, koleżanki i często nie jest na to zwracana uwaga.
A jak bardzo okrutne potrafią być dzieci?
Ja myślę, że tak bardzo okrutny, jaki mają wzorzec. Ponieważ dzieci często odwzorowują też, naśladują zachowania osób dorosłych. Pewnie ktoś pomyśli, że to jest krzywdzące, że ja mówię, że tak samo jak dorośli, bo nie wierzę w to, że rodzic chce za wszelką cenę pokazać swojemu dziecku, że ma być okrutne w stosunku do innych osób i zapewne tego nie robi. Natomiast dzieci też odwzorowują zachowania innych osób z otoczenia. Chcą gdzieś zaspokoić swoje potrzeby, których nie mogą w inny sposób. Na przykład potrzebę akceptacji. I chcę być akceptowany w danej grupie, w danym środowisku różnych osób. A wtedy zaczynam robić takie rzeczy, żeby być bardziej akceptowanym. Niekoniecznie one są zgodne z zasadami, z normami społecznymi. Jak potrafią być okrutne, potrafią pisać brzydkie rzeczy na temat innych dzieci.
E, potrafią je szykanować w sposób słowny, w sposób werbalny, ale potrafią też je szykanować w taki sposób, em, gdzie jest to mało zauważalne, bo gdzieś przechodzę, kogoś trącam, kogoś usz-, uszczypnę, gdzieś kogoś popchnę, gdzieś kogoś, e, ukuję jakimś, e, narzędziem, które mam w ręku, czy to jest piórnik, czy to jest, e, gdzieś jakiś długopis, czy kogoś po prostu najzwyczajniej w świecie przechodząc palcem, e, dotknę, tylko po to, żeby komuś uprzykrzyć życie. Em, okrucieństwo zaczyna się właśnie w taki sposób. Ono potem przeraża się w coraz, e, większe, większe, e, formy, m, zachowania, jeżeli jest na to przyzwolenie, jeżeli na to nikt nie reaguje, e, jeżeli, e, nie jest to zgłaszane, to dzieci potrafią dopuszczać się naprawdę bardzo trudnych rzeczy. Zresztą bardzo często też w mediach słyszymy, że ktoś, e, kogoś skopał, że to zostało nagrane, że ktoś to wrzucił w internet, czyli, e, kolejny kawałek, ja chcę zabłysnąć, więc chcę pokazać światu, co mi się udało, e, nagrać, co, co, co zrobiłem, zrobiłam, tylko dlatego, żeby ta grupa, o którą walczę, żeby ona mnie zaakceptowała.
Mhm. A co w takim razie właśnie rodzice mogą zrobić, żeby ten wzorzec był lepszy, taki przykładny?
E, ja myślę, że tak, że przede wszystkim, e, to, żeby, e, słuchali swoich dzieci, żeby mieli te piętnaście minut dziennie takie dla tego mojego jednego dziecka. Jeżeli tych dzieci mam więcej, e, to żeby tego czasu było dla każdego dziecka po te piętnaście minut. To jest tak naprawdę niewiele, ale to jest ten czas, kiedy, y, rodzic jest w stanie się na chwilę zatrzymać, wszystko odłożyć, odłożyć swoją pracę, różne obowiązki domowe. Ja czasami, mm, mówię do rodziców trochę z przekąsem, że jeszcze nikt nie umarł, jak codziennie nie zostanie umyta podłoga albo poodkurzane, ale najważniejsze jest to, że, że mam ten czas dla swojego dziecka. Oczywiście dzieci nie zawsze chcą z nami rozmawiać, e, wtedy, kiedy my chcemy, ale jeżeli to stanie się takim rytuałem, że ja piętnaście minut dziennie na przykład przed, e, kolacją, tak, czy przed wspólnym obiadem, bo na przykład jest to posiłek, który możemy razem zjeść, że ja mam te piętnaście minut dla każdego dziecka. Jeżeli jest to, jest to nauczone od najmłodszych lat, to potem w tym starszym wieku, kiedy nastolatek już troszeczkę mniej potrzebuje rodzica, a potrzebuje, potrzebuje, mm, grupy, y, swojej rówieśniczej, to zawsze to będzie taka baza, że to dziecko ma tą więź zbudowaną, wie, że jak cokolwiek będzie się działo, to ten rodzic będzie potrafił się zatrzymać, będzie potrafił posłuchać tego swojego dziecka, a przede wszystkim będzie potrafił zareagować.
Mhm. A te piętnaście minut, co tam, co to ma być za właśnie za rozmowa? Bo mi tak się kojarzy, Zazwyczaj, że rodzice to głównie się pytają właśnie, jak było w szkole, o oceny na przykład, czy to ma być takie tylko właśnie skupione na tej szkole, czy mają coś, o coś jeszcze może pytać, czy po prostu słuchać, być.
Mhm.
Jak to ma wyglądać?
Mhm. Dla małego dziecka w tych piętnastu minutach to może być najprostsza rzecz, jaka może być, że ono jutro idzie do przedszkola na przykład w kolorowych skarpetkach. E, że to dla niego jest bardzo ważne. Albo jest dzień wiosny, albo że coś należy przygotować. E, jeżeli my to wypracujemy, to na początku y, oczywiście jest to y, trudne, bo to nie ma być na zasadzie przysłuchania, ale możesz, możemy małemu dziecku powiedzieć: opowiedz mi, jak ci dzisiaj minął dzień, co ciekawego dzisiaj robiłaś, robiłaś, tak, co ci dzisiaj fajnego spotkało. E, proszę zwrócić uwagę, że e, ja zwracam, przenoszę ciężar jakby tych pytań e, w stosunku do dziecka na tą pozytywną stronę, żeby nie skupiać się na tych negatywnych kawałkach. Oczywiście, jeżeli dziecko nam powie, że ktoś w przedszkolu czy szkole, w szkole uderzył je, czy zrobił coś, co nie jest stosowne, to tego nie zostawiamy. Natomiast jeżeli nam dziecko mówi o miłych rzeczach, to podkreślajmy. Cieszę się, że jesteś, cieszę się, że mogę z Tobą spędzić te parę minut, cieszę się, że mogę z Tobą porozmawiać, fajnie, że jesteś. To są takie komunikaty, które dają dziecku ogromne wsparcie. Widzą, że ten rodzic zauważa. Tutaj nie ma przepisu na rozmowę. To zawsze wynika z danej sytuacji. Najważniejsze jest to, żeby to dziecko wspierać, żeby ono wiedziało, że ten rodzic jest. A potem już w starszym wieku ma zbudowaną tą więź z rodzicem, to miejsce, w którym ono będzie się czuło bezpiecznie. Tym miejscem bezpiecznym dla dziecka zawsze powinien być rodzic. Czasami bywa tak, że są to też dziadkowie.
A co zrobić w sytuacji, gdy słyszymy, że nasze dziecko krzywdzi właśnie kogoś, że takie pojawiają się y, informacje, że coś może robić złego drugiej osobie, drugiemu dziecku?
Mhm. Ja przede wszystkim myślę sobie tak, jako rodzic, jako specjalista, nie traktujmy tego na zasadzie takiej, że ktoś się do mnie doczepił, że moje dziecko robi coś nieodpowiednio. Czy to jest fakt, czy, czy to jest tylko coś, co możemy nazwać pomówieniem. Obejrzyjmy tą sytuację. Zbadajmy, co się wydarzyło tego dnia, czy być może kilka dni wcześniej, bo to jest pewnie cały szereg różnych rzeczy. Natomiast bardzo często rodzice przyjmują taką postawę, ja bardzo lubię pokazywać. Moje dziecko?
I cały szereg różnych y, barier, tak? Nie w żadnym wypadku. Y, I co się dzieje? Za tym idzie y, kolejny hejt, bo ktoś, kto śmiał powiedzieć, że być może pani, pana dziecko robi rzeczy, które nie powinno, zamiast zwrócić na to uwagę, to ten rodzic, opiekun, tak, który odpowiada za to dziecko, uderza w drugą stronę, czyli w tych ludzi, którzy zwrócili uwagę, że być może jest coś nie tak. Te zachowania, to co podkreśliłam gdzieś tam wcześniej, one nie biorą się znikąd. One są konsekwencją różnych e, innych sytuacji, które się wydarzyły w życiu dziecka. Natomiast nie możemy tego bagatelizować. Powinniśmy to obejrzeć, usiąść, jeżeli jest taka możliwość, z tym rodzicem, który nam powiedział, czy opiekunem, czy nauczycielem, czy wychowawcą, czy w innych miejscach, usiąść i porozmawiać, co takiego się wydarzyło. E, obejrzeć tą sytuację, e, dociekać. Jeżeli nie mam przekonania, że tak się stało, e, że jest na przykład e, osobą, która robi niefajne rzeczy, e, to sobie też baczniej zwracać uwagę na zachowania dziecka, tak? Z czego one wynikają. Też nie podejmować pochopnych decyzji, bo takie mamy dwie różne skrajności, że jedni nie reagują, drudzy chcieliby za wszelką cenę wszystko wyjaśnić na teraz, natychmiast, na już, czasami z krzywdą dla dziecka.
A jeżeli my jesteśmy w tej drugiej sytuacji, po tej drugiej stronie, podejrzewamy, że nasze dziecko jest właśnie ofiarą prześladowań, mowy nienawiści, co, to co w takim razie może zrobić rodzic?
Ja myślę tak, że przede wszystkim rodzic powinien to zauważyć, bo często rodzic nie odczytuje sygnałów, które wysyła dziecko, że coś jest nie tak. Takim sygnałem może być to, że dziecko szuka powodów, żeby nie wychodzić. Ja też zwracam uwagę często na strój dzieci, kiedy one ubierają takie ubrania, żeby się gdzieś ukryć, żeby nie byli widoczni na ulicy, żeby nikt czasem na nich nie zwrócił uwagi, to też może być sygnał. Natomiast pamiętajmy, że to jest tylko część oznak, które wykazuje dziecko. Dziecko o tym też mówi, że gdzieś nie chce pójść, gdzie nie chce czegoś zrobić, na przykład nie chce pójść do szkoły, nie chce pójść na różnego rodzaju zajęcia, w których być może doświadcza negatywnych, negatywnych sytuacji. I ono wcale nie mówi wprost, że ja nie chcę iść do szkoły, tylko szuka takich powodów, żeby gdzieś psychosomatycznie, tak? Czyli niewiadomego pochodzenia, gorączka, podniesiona temperatura, dziecko niekoniecznie chce zjadać śniadanie, niekoniecznie chce gdzieś wyjść, niekoniecznie chce jechać rowerem, mnóstwo, mnóstwo różnych rzeczy się na to nakłada. A czasami bywa tak, że dziecko już stosuje bardzo drastyczne metody, bo nie zauważyliśmy tego wcześniej, zaczyna się cięcia. Cięcia na rękach, na udach, w różnych miejscach.
To dziecko nam chce coś powiedzieć i to powinniśmy zauważyć. Czasami my rodzice w ogóle tego nie widzimy pod przykrywką tych luźnych ubrań, tej całej, ja to nazywam maskarady, takiej maskarady, czyli przykrywaniem tego wszystkiego, co jest w środku u tego młodego człowieka. Każde zdanie wypowiedziane przez dziecko jest ważnym zdaniem i powinniśmy je wysłuchać.
Mhm, jest pewnie jakimś komunikatem.
Tak, ono jest zawsze jakimś komunikatem.
Mhm.
I jeżeli widzimy, że to zdanie jest nie do końca mm, prawidłowe, to warto dopytać o głębokość tej sytuacji, o której dziecko mówi. Tak? Ja nie chcę tutaj przytaczać konkretnych e, zdań, żeby nie zostało odebrane, że to, to są tylko te zdania i one świadczą o tym, że, że dziecku się źle dzieje, ale bardzo, bardzo często jest tak, że dziecko mówi wprost nam o tym, że się gdzieś źle czuje, że ktoś coś mu robi, że nie da rady już więcej chodzić na przykład do tej klasy, do tej szkoły, rodzicu zmień mi szkołę, nie będę chodzić na różnego rodzaju zajęcia. To jest taki komunikat, na którym warto byłoby się zatrzymać i zobaczyć.
Mhm. A jeżeli hejt jest obecny w szkole, to co mogą zrobić nauczyciele? Co powinni? Jak powinni w ogóle zareagować?
Znaczy przede wszystkim nie zostawiać tego, tak?
Mhm.
Nie, yy, tak kolokwialnie powiem, nie zamiatać tego pod dywan, yy, reagować, próbować rozmawiać, bo ja zawsze jestem zdania, że komunikacja, dialog to są takie narzędzia, którym y, powinniśmy za wszelką cenę próbować rozwiązać y, szereg różnych konfliktów.
Tak.
Nawet jak to dzisiaj do kogoś nie dotrze, to być może za jakiś czas y, ten ktoś zrozumie, że coś się wydarzyło. Rozmowa jest taką podstawą. Oczywiście nie mamy wpływu też, jak druga strona na to zareaguje, ale te rozmowy są ważne.
Mhm.
Ale bardzo ważna jest też edukacja. Edukacja w postaci profilaktyki. Młodych ludzi powinniśmy edukować, że na przykład otyłość to nie jest konsekwencja zawsze tego, że ktoś się objada, że otyłość może być chorobą, tutaj przyczyną tej choroby, bo to warte jest podkreślenia, że otyłość jest chorobą.
Mhm.
Przyczyną tej choroby mogą być inne choroby, choroby związane i z tarczycą, i z różnymi innymi chorobami, gdzie konsekwencją może być otyłość, że to może być skutek przyjmowanych leków, tak, że może być przyczyna naprawdę bardzo, bardzo różna.
Mhm.
I myślę, że tej, w programach edukacyjnych tego jest zbyt mało, tak? Zbyt mało o przyczynach różnych chorób, dlaczego tak się dzieje, dlaczego w naszym organizmie na przykład nie pracuje odpowiednio tarczyca. To nie jest wina ani tego dziecka, ani wina lekarza, który to zdiagnozował.
Mhm.
Natomiast ważne jest to, żebyśmy rozumieli te choroby. Jeżeli nie będziemy ich rozumieć, to nie będziemy rozumieć też tego, że ktoś w taki, a nie inny sposób będzie wyglądał.
Mhm. Czyli jeszcze za mało się o tym mówi, tak? W szkołach. Nie ma jeszcze takiej świadomości.
Świadomości tak, że otyłość jest chorobą, tak? Że otyłość jest chorobą, że z tą chorobą należy nauczyć się żyć, należy nauczyć otoczenie żyć z tą chorobą, że nie zawsze są takie efekty, które byśmy się spodziewali, stosując na przykład odpowiednie jedzenie, tak odpowiedni styl życia, aktywność fizyczną, że to nie zawsze też przynosi takie efekty, jakbyśmy chcieli.
Mhm. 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 Mhm.
Że to jest ogromna walka w sobie tej osoby, żeby zmieniła swoje nawyki, nauczyła się akceptowania i życia z daną chorobą, ale też element, który, którego najbardziej oczekuję, wsparcia otoczenia w tym bardzo trudnym kawałku.
Mhm.
Kiedy motywuje się do działania, kiedy za każdym razem w krótkim czasie ponosi bardzo dużo porażek, gdzie to jest trudne dla tej osoby, żeby się podnieść z tej porażki, bo jednak na tej wadze nie spadły te kilogramy. Mam tu jeszcze z tyłu głowy jakąś inną chorobę, na przykład problemy z tarczycą i ja pracuję, pracuję, nie ma efektu. Oczekuję wsparcia, a tak naprawdę dostaję e, przysłowiowego klapsa z otoczenia, że zamiast mi pomóc, to jest dokładnie odwrotnie, że ja dostaję jeszcze więcej tych porażek.
Mhm. Tak, tak. Jeszcze dokładają problemów i, i kolejnych tam zaburzeń.
Mhm.
To ostatnie moje pytanie, które zadaję każdemu mojemu gościowi. Dlaczego y, z-, zaangażowała się Pani w kampanię? Co Panią skłoniło do tego projektu?
Przede wszystkim to, że dla mnie są ważne dzieci, młodzież, bo młodzi ludzie mówią, że oni nie chcą, żeby ich określać jako dzieci. Młodzi ludzie, ale też żeby rodzice zauważyli ten dylemat, który, który się pojawia u młodych ludzi, bo jest to taki ważny kawałek. No i przede wszystkim też gdzieś tam mam swoje doświadczenie, jeżeli chodzi o, o wagę, tak, i różne, różne konsekwencje z tym związane. Natomiast to jeszcze raz bardzo podkreślę, że często otyłość jest chorobą, która rodzi nam się w środowisku domowym.
Dokładnie.
Jest to konsekwencja różnych rzeczy, których doświadczaliśmy i dla mnie ważne jest to, żeby o tym mówić głośno, żeby się jak najwięcej osób usłyszało, żeby w porę zareagowało i żeby nie dochodziło do takich bardzo trudnych sytuacji, kiedy tak, tak jak tutaj dzisiaj rozmawialiśmy o tym, że konsekwencja może, konsekwencją może być utrata życia młodego człowieka.
Mhm. Tak jak dzisiejsze, znaczy tak jak tutaj z tego, przez tak młodego człowieka. Mhm. Bardzo Pani dziękuję za, za ten wywiad, za tą rozmowę.
Dziękuję.
Dzięki.